Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pokażemy kilka nowości z firmy Keter, a mianowicie stół roboczy o nazwie Hybrid. Jest to zmodyfikowana wersja stołu, który do tej pory był dostępny pod nazwą JobMate. Dodatkowo wyposażony jest w drewniany blat, który umożliwia montaż elektronarzędzi. Nogi są na klika. A pudełko skrywa ściski. Ściski można zamontować w prowadnicy. Wymiary tego blatu roboczego to jest jakieś osiemdziesiąt osiem centymetrów na pięćdziesiąt pięć. Płytka robocza, na której montujemy elektronarzędzia, trzydzieści na dwadzieścia i pół, a wysokość stołu to jest osiemdziesiąt jeden i pół centymetra, licząc od ziemi. Kolejnym produktem to jest skrzynka, która do tej pory występowała jako cantilever. To jest akurat wersja dwudziestodwucalowa w wersji Cooper. Skrzynka posiada dwa organizery. Kuwetki są wyciągane. Wymiary. I te skrzynki już też są dostępne w naszej ofercie. Ceny poznacie w komentarzach.